Friends keep saying that you're crazy, told me it's not right at all. What they believe is not what I see. You keep saying just be good to me. I keep running up and down the town, and I honestly think that you're fooling around. And your friends keep making these rumors every day, every night. Lies, lies.
Sprawie Janusz Weiss.
Mam do kogo, proszę?
Dzień dobry, witam, Janusz Weiss, Radio Z.
Dzień dobry.
Chciałem, jeśli można, króciutko na temat tej akcyzy i sprzedaży oleju na portalu Allegro.
Ja.
siedem dwa dwa trzy.
Reklama. Tabletki do ssania na gardło Akroncept. Dawna skuteczność, nowa formuła.
Znowu przyszła do nas wiosna, znów się zazieleni sosna, z ciepłych krajów wrócą wrony i wymienić czas opony. Oponujcie się ludzie, zatankuj.
Na Słowację zachęca pani Agnieszka, jak sama o sobie pisze, góralka nisko miasta.
Jadą, przepraszam, do Wałczyna. Za to podpisujący się jako miłośnik przyrody poleca bardzo, bardzo popularny.
Emocje mundialowe w pełni, choć bez Polaków, za to z Hiszpanią, na którą stawiają wszyscy. Codziennie rano zapraszam do studia mundialowego. Dzień dobry bardzo. Marek Staryta.
Dzień dobry bardzo. Od poniedziałku do piątku.
Choć część pieniędzy, które pozwoliły wam przetrwać. Na tak zwane wrakowe premie niemiecki rząd przeznaczył pięć miliardów euro. Skorzystała branża i prawie dwa miliony osób, które kupiły.
Na prognozę pogody zaprasza Oleofarm, producent naturalnego preparatu Kolosan X. Kolosan X, ekspert od trawienia.
Dzień dobry bardzo w Radiu Z, Marzena, Marcin i Marek. sześć minut po
Ej,
Emocje mundialowe w pełni, choć bez Polaków, za to z Hiszpanią, na którą stawiają wszyscy. Codziennie rano zapraszam do studia mundialowego. Dzień dobry bardzo. Marek Staryta.
Dzień dobry bardzo. Od poniedziałku do piątku.
Choć część pieniędzy, które pozwoliły wam przetrwać. Na tak zwane wrakowe premie niemiecki rząd przeznaczył pięć miliardów euro. Skorzystała branża i prawie dwa miliony osób, które kupiły.
Na prognozę pogody zaprasza Oleofarm, producent naturalnego preparatu Kolosan X. Kolosan X, ekspert od trawienia.
Dzień dobry bardzo w Radiu Z, Marzena, Marcin i Marek. sześć minut po
Kurwa, no. Ej,
Ej,
Szklanej kuli, ale wydaje mi się, że, że przed, przed wyborami, o, o których, o których nic nie wiemy.